Siema, dziś pokażę wam, jak zabiłem dużo fajnych i wystakowanych graczy na serwerze Anarchia Practice na ClearMC. Zachęcam do dania suba i łapki w górę. No, chyba tyle. Elo? Dobra, więc jesteśmy już na serwerze. Będziemy trapować ogólnie w takim trapie, takim słabiutkim, że po prostu tepamy gościa i go tak bijemy. Ale no, raczej ucieknie, jak to każdy gracz, więc tutaj zrobimy firsta. Czy no takiego trapika po prostu, że ja uciekam, go tu wnokam. No to teraz będziecie mieli szybkiego timelapsa, jak ja to buduję. Dobra, a więc zbudowałem już tutaj cały obrys. Tylko teraz wypełnię banerami i dźwigniami. I widzimy się za chwilę. Dobra, a więc trapik zbudowany. Więc teraz już powoli możemy zaczynać pisać. Ale nie, jeszcze muszę ogarnąć trapdory. Dobra, ja mam już trapdory, ale chciałem wam powiedzieć, że na koniec filmu zrobimy mały opening kluczy i przy okazji pokażę wam, co możecie wygrać na konkursie, który będzie, jak wbijecie 5 like pod tym filmem. No więc oglądaj do końca. A my już będziemy się zabierać do pisania. Więc widzimy się, jak ktoś będzie się tepał. O, tepa się do nas pierwsza osoba. Weźmiemy sobie koksika. Okej, mam jakiegoś... O, ścieżkę rzucił we mnie. Dobra, mamy go. Będę próbował go tam wrzucić. Mówię, że się uda. W sumie nie omyślałem tego, to jest nie dość, że wibracja, to będzie mi trudno go tam zbawić i wrzucić. A teraz to w ogóle zrobiłem. Dobra, sknokałem go tam. Lecę sobie elytrą. Nie widziałem tej dziury w ogóle. Dobra. On już stąd poszedł, a to ja przy okazji tutaj lepiej zrobię miejsce na tego trapa.
To miejsce tutaj to jest trochę nieomyślane, ja sobie myślę, to obmyślałem. No to widzimy się, jak ja już tutaj wszystko zrobię. Dobra, wszystko zrobiłem. Teraz już plan na trapa jest trochę inny, że po prostu jakby się coś działo. Staję sobie tutaj, biorę śnieżki. Skakuję do środka i rzucam się szkoły i muszę go trafić. Jak go nie trafię, to będzie lipa. Ale jak go trafię, no to będzie bardzo fajnie. Dobra, to ja zaczynam znowu pisać. Widzimy się, jak ktoś się tepnie. O, dobra, tepa się kolejna osoba. Tepamy ją. Koronę anarchii ma. No mogę spróbować ją. Już ona widzi trapa niestety. No to nie strapujemy raczej, dobra. To ja sobie od niego ucieknę. Jakiś ogarnięty gracz z tego co widzę. No to widzimy się, jak od niego ucieknę, bo raczej powinienem od niego uciec. A jak nie, no to się zaraz widzimy, jak będę ginął. Dobra, udało mi się od niego uciec. Zaraz tam przyjdziemy, bo on tam chyba teraz wrócił. Pójdę się dobrać i zaraz się widzimy. Dobra, wróciłem, dobrałem się. Możemy zobaczyć, czy on tam jest. Miejmy nadzieję, że już go tam nie ma. Jeżeli tam jest, no to będziemy <laughs> uciekać dalej, no. A teraz już sobie ogarnąłem więcej fajerwerek, to bezpieczniej będzie. Raczej go nie ma. On mi tutaj tylko tego trapa zabudował. Nie zniszczył mi go na szczęście. Aha. Jednak ktoś... A, dobra. To jest jakiś random. No, to jest jakiś random, no. Perełka mnie nie tepnie. Dobra, zorałem od ziomka elytrą. Mam nadzieję, że on jej nie ma. Dobra. Wybuduję tutaj zaraz gdzieś trapa. Znaczy takiego, no, nogi bardziej. Jakiegoś mini firsta i widzimy się zaraz. Przepraszam, że dużo tak właśnie jest, widzimy się zaraz, no ale widzicie, co się dzieje. Dobra. Uznałem, że potepamy się do jakichś graczy. Nie mam może do temu łaskawienia, ale miejmy nadzieję, że nie wywalę się. Jak się wywalę, no to trudno.
Ale... <laughs> Dobra. Dobra, no to tepamy się do pierwszej osoby. Nie wiem, tepam się do... Ory... Do jakiegoś ziomka. Nie mam sikierki nawet, nie wiem, gdzie jest moja sikierka. Będę chorusami uciekał jak coś. Dobra. Aha, okej. Jakiegoś ziomeczka. On może mieć ferścika jakiegoś. On ma krystale w ogóle. Ale krystale się... A. Ej, dobra! Krystale się da? To chłop. Jak ja bym o tym wiedział, to ja dawno bym grał na krystale. On będzie ode mnie orał. Nie chcę, żeby on ode mnie orał. Mój miecz jest taki dobry. On będzie ode mnie perełki cykał. No i... Raczej od Nazora. Nie chcę elytrą za nim latać. Fajerwerki są drogie. Chyba go zgubiłem. W ogóle, czemu nie mam hitboxów włączonych? Ostatnio wyłączyłem. Dobra, chyba nam uciekł niestety. No dobra, no to... Tepamy się do kolejnej osoby. Dobra, tepamy się do... Dobra, ten hipopotam nie przekonuje mnie, bo ranku trochę ma. Dobra, ziomek ma 50 punktów. Ale i tak, no ale to punkty nie świadczą o sobie, tak? Dobra, jak nas zaakceptuje. Spróbujemy wyjść z trapa. Na razie próbujemy się tepnąć do strychy też jakiegoś. Mieczek to jest 47% Excalibur, który ma obrażenia krytyczne i wampiryzm. O, i zaakceptowało nas. Nie wiem, co to jest za trap, tylko że... No dobra.
No. Nie, śnieżki mi nie działały, nie wiem czemu. Ale no trudno się mówi. Dobra. To był mój fail, ale teraz zrobimy opening i przy okazji mogę wam powiedzieć, że możecie wygrać tę oto koronę anarchii. Jedyne, co musicie zrobić, no to napisać swój nick w komentarzach i gdy wybiję 5 lajków pod tym filmem, no to od razu robię konkurs. A teraz zrobimy mini opening. Tworzymy sobie 6 kluczy najlepszych do skarbów. No powiedzmy 10 epickich. No i 8 do anarchicznej. No i loot będzie dla was. Dobra, więc otwieramy na początku skrzynię epicką. No to lecimy bez animacji. Okej. Wszystko idzie dla was. Tu macie taki dropik. Ha! Co się stało? Ja się cały czas ruszałem. Jak to się w ogóle stało? Nie wiem, co tu się właśnie stało. Ale... Dobra, otworzymy sobie tego. Do anarchicznej za to 12. Za ten mój fail dostaniecie jeszcze, no, to co mam w WC-ku, oprócz korony, bo korona idzie na konkurs. Idziemy jeszcze zaopeningować 12 anarchicznych kluczy. Zawartość też jest dla was. Dobra. Lecimy z animacji. Ostatni z animacją ostatni. O, dobra. Nieważne. No a to jest dropik dla was. Co? To jest dropik dla was.
Remember the day we were young,
Plus coś tam jeszcze dla was dołożę.
basic getting sprung.
No i to by było na tyle.
To dance the night away, hang out the whole next day.
Jeżeli film ci się spodobał, nie zapomnij dać suba i lajka. Na początku mówiłem, że zabijemy dużo stakowanych graczy, bo tak miało być, ale no los chciał, tak że jednak nie. Więc no, przypominam o konkursie na 5 lajków, o koronę anarchii, więc no, elo.